Dziękuję bardzo. <clears throat> Proszę Państwa, po brawurowych prezentacjach profesora Skubały i ministra Wilczyńskiego ciężko mam. I w dodatku nie przygotowałem prezentacji, ale wcale nie z powodu lenistwa. To znaczy uważam, że zagadnienia, które nas tutaj dzisiaj zgromadziły, skupiły, są tak istotne, że ja muszę umieć trochę z pamięci powiedzieć na ten temat. I tutaj parę osób mi wypominało właśnie dwadzieścia pięć lat temu już pan był duży, to znaczy stary. No a teraz to dopiero, prawda? I mój stosunek do uczestnictwa w Unii Europejskiej, a o zaprezentowanie takiego stosunku tutaj apelowała pani... Yy, proszę? Pani Maria Staniszewska. Yy, tak. Yy, otóż yy, wtedy ja nie patrzyłem na Unię z perspektywy zmian klimatycznych i nawet nie z perspektywy energetyki. Ja patrzyłem na Unię dziesięć lat przed akcesją, na ten projekt, który zasadzał się na, zasadza się na trzech filarach. Pierwszy filar to kultura, grecka filozofia. Drugi filar to etyka, wartości, tradycja judeo-chrześcijańska, chrześcijaństwo. No i wreszcie trzeci filar to Imperium Rzymskie, czyli prawo. Prawo. To są te trzy filary, które mnie wtedy przyciągały. No a później już było coraz y, trudniej. Y, bo y, polityka klimatyczna, tutaj y, w obydwu wystąpieniach właśnie polityka klimatyczna, chociaż w wystąpieniu pana ministra Wilczyńskiego, no tam się pojawia już ta, ta gospodarka, prawda?
Ale jeżeli chodzi o zmiany klimatyczne na przykład, bo polityka energetyczna, zmiany klimatyczne. Do zmian klimatycznych to ja mam taki stosunek, jak Pascal miał do Pana Boga, tak? Słynny zakład Pascala. No jeżeli Pana Boga nie ma, a ja żyję zgodnie z tymi wartościami, no to cóż tracę? Podejmuję pewien wysiłek po to, żeby być lepszym człowiekiem. No to z punktu widzenia ludzkiego ważna, ważna sprawa, być lepszym człowiekiem. No ale jeżeli Pan Bóg jest, a ja coś tam broję, no to tracę wszystko. I z polityką klimatyczną dla mnie jest, jest podobnie. Przy czym ja bardzo wsłuchuję się w to, co mówią ekolodzy, absolutnie. I dla mnie to są bardzo wiarygodne rzeczy. Ja jakkolwiek no nie powiem, że jestem specjalistą od efektu cieplarnianego, ale mam kontakt z takimi ludźmi jak Marcin Popkiewicz, jak profesor Malinowski. I jakoś tak rozumiemy się. Ja mam zaufanie do, do nich, wierzę w to. Z tym, że ja koncentruję się jednak na energetyce. Niezależnie od tej polityki klimatycznej, to dzisiaj jest absolutnie, absolutnie interesem, interesem realizować głęboką transformację energetyczną, interesem ekonomicznym, szansą, z której powinniśmy skorzystać. I właśnie tutaj jestem zadziwiony, dlaczego my w Polsce idziemy przeciw polityce europejskiej, unijnej. Dlaczego jest tak, że całkowicie utraciliśmy zdolności sojusznicze, zdolności koalicyjne? My nie mamy w Europie już zdolności koalicyjnej właśnie ze względu na to, że realizujemy politykę energetyczną przeciwbieżną do polityki unijnej. To jest kłopot zasadniczy. I proszę Państwa, nie będę Państwa męczył liczbami, ale powiem tak.
Jestem elektrykiem, w związku z tym zawsze porównuję pierwszą elektryfikację, pierwszą tę z końca dziewiętnastego wieku, początek dwudziestego wieku i obecną transformację energetyki, ja to nazywam transformacją do monizmu elektrycznego, czyli jedyność energii elektrycznej do zaspokajania wszystkich potrzeb, również ciepłowniczych, potrzeb transportowych. Ciepłownicze no to pompa ciepła, transportowe no to samochód elektryczny. Otóż w czasie pierwszej elektryfikacji tworzył się nowy układ sił na świecie. Wtedy Niemcy dołączyły do Wielkiej Brytanii i do Stanów Zjednoczonych. To warto wracać do tego, warto analizować, analizować, jeszcze raz analizować, żeby wyciągnąć wnioski, że dzisiaj jest tak samo. Teraz dokonuje się zmiana układu sił. Właśnie transformacja energetyki, która wywodzi się z efektu klimatycznego, prowadzi do zmiany układu sił. I my tu już niestety przegraliśmy tę, tę rzecz. Dlatego, bo kolega Biała, kolega Białas mnie chce skasować i, i pewnie mu się zaraz to uda. Dlaczego, dlaczego przegraliśmy? Proszę Państwa, to jest ważniejsza zmiana układu sił niż ta z końca dziewiętnastego i, i początku dwudziestego wieku. Znaczniejsza, ważniejsza, bo wchodzą do gry Chiny, wchodzą do gry Indie. Prawda? I to jest, to jest tak, że jak Niemcy w czasie pierwszej elektryfikacji uparli się, że będą elektryfikować i tak oświetlenie gazowe było tańsze, a oni elektryczne robili. Tramwaj konny był tańszy, a oni się uparli, że ma być elektryczny. Napęd w fabryce parowy był tańszy, a oni się uparli, że będzie elektryczny. I co osiągnęli? Na początku dwudziestego wieku osiągnęli taki poziom rozwoju przemysłu elektrotechnicznego, przemysłu elektrotechnicznego, który dzisiaj jest absolutnie filarem Niemiec. Taki poziom, że produkowali więcej dóbr elektrotechnicznych niż cała reszta świata. O to chodzi. W tej transformacji chodzi właśnie o to. I już kończę, ale nawiążę do jednego. Pan minister Wilczyński mówił o tym Bełchatowie, co, co się tam dzieje. Wybudowano bloki, nie mając węgla. To to jest nie taki rzadki przypadek w Polsce.
Węgla brunatnego, którego się nie da trans- transportować. A dzisiaj tam jest banalną sprawą, banalną sprawą zastąpienie Bełchatowa za pomocą tych zasobów, które już mamy w takim korytarzu północ-południe od Gdańska po tutaj naszą metropolię, aż do Porąbki. Z tą Porąbką to bym musiał tłumaczyć, ale to, to już nie dzisiaj. Tam mamy zasoby i nowe technologie dostępne na Bałtyku, offshore'owe. Jeżeli Państwo byście się przyjrzeli, już kończę. Niemcy właśnie stworzyły w ciągu zaledwie kilku lat, pięciu lat, a jak ktoś powie cztery, to też dobrze powie, potęgę w zakresie energetyki offshore'owej, która dzisiaj już bije wszystko, a węglową to jest oczywiste. I proszę Państwa, Siemens, który tę potęgę stworzył, dzisiaj ma udział siedemdziesiąt procent w rynku, światowym rynku, globalnym rynku produkcji turbin, znaczy elektrowni offshore'owych. Czyli oni już zdobyli na nowo pozycję w światowym układzie sił, bo idą w technologie, które zapewniają przyszłość. O to chodzi, o taką grę i chodzi o odbudowanie zdolności sojuszniczych, podkreślam, w Unii Europejskiej, jak najprędzej odbudowanie zdolności sojuszniczych, żebyśmy mogli korzystać z tego dobrodziejstwa wspólnotowego. Dziękuję bardzo.